Dzień dobry, nazywam się Marcin Bilski, jestem właścicielem firmy Sacam zajmującej się zabezpieczeniami technicznymi oraz członkiem grupy B N I Eagles w Bydgoszczy. Branżą zabezpieczeń technicznych, a przede wszystkim systemami telewizji przemysłowej zajmujemy się od prawie dziesięciu lat. W tym czasie zdążyliśmy poznać naszych klientów, wiemy, czego oczekują, jak z nimi rozmawiać i współpracować, by sprostać ich wymaganiom. Nasze instalacje funkcjonują w obiektach różnych typów: domkach jednorodzinnych, dużych budynkach wielorodzinnych, biurach, biurowcach, halach produkcyjnych czy też obiektach użyteczności publicznej. Swoją ofertę kierujemy głównie do przedsiębiorców, właścicieli dużych obiektów handlowo-usługowych, a także wspólnot mieszkaniowych. Nasze rozwiązania nie tylko zabezpieczają przed włamaniami i ich następstwami, ale pełnią także bardziej użyteczne na co dzień role. Dzięki nowym technologiom możesz mieć stały podgląd na swój biznes, czuwać nad jakością swoich produktów oraz obsługi, a także kontrolować swoich pracowników z dowolnego miejsca, na przykład za pośrednictwem smartfona, tabletu czy komputera podłączonego do internetu. Jeśli jesteś tym zainteresowany, zaciekawiło Cię to, chcesz zadbać o bezpieczeństwo i mieć stałą kontrolę nad swoim biznesem, zapraszam do kontaktu. Marcin Bilski, firma Sacam, z nami zobaczysz wszystko.